Witajcie kochani, witajcie w środę. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich mam. Dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń. Pamiętajcie też, że szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko, więc nie zapominajcie o sobie. Życzę Wam, żebyście dostrzegały siebie, dostrzegały swoje pragnienia, swoje marzenia, swoje możliwości, żebyście poczuły, jak to jest właśnie być szczęśliwym, po prostu. Więc tego Wam, kochani, życzę. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego dla wszystkich mam, a my sobie tutaj zobaczymy, jakaż to runa dla nas na dzisiaj. URUZ, piękna runa. Ciekawe to wygląda. Wiecie co, po prostu obserwując ten cykl taki, to właśnie tak to jakby wygląda, że mieliśmy w poniedziałek tą Ingwaz, z tej Ingwaz wykluło się coś, a dzisiaj na tą pełnię mamy URUZ. Tak, piękna, piękna runa URUZ. Ale mało tego, zobaczymy sobie jeszcze energię pełni w ogóle. Zaraz sobie dopowiemy o tej URUZ, ale chciałabym jeszcze tutaj zbadać energię pełni, więc położymy sobie URUZ tutaj może. A my zobaczymy, jaka energia jest tej pełni 26. Wiecie co? Prościej będzie Wam dane. Tak mi się kojarzą te runy. Dokładnie tak. Cudowna pełnia. Powiem Wam, że pełnia dotycząca obfitości. Pełnia dotycząca być może spraw związanych z domem, z rodziną. Przynajmniej taka energia mi się tutaj pokazuje, tak? W tych runach. Ale to też jest czas, kiedy bardzo silnie możemy dostawać wszelkiego rodzaju przekazy. Bardzo silnie tutaj jest Ansuz, więc ewidentnie tutaj te przekazy są dla nas, tak? Od energii wyższych, ale też uważajcie na swoje sny, bądźcie otwarci na te znaki, dlatego że też tutaj może być jakiś przekaz od kobiety z rodu. Natomiast energia tej pełni moim zdaniem jest bardzo opiekuńcza, gdzieś właśnie osadzająca nas wszystkich w domu, w rodzinie, w korzeniach, gdzieś tutaj w ten sposób ja to widzę. Czekajcie, sięgnę jeszcze po inne karty. A może właśnie takie kolorowe. A dlaczego nie? Zobaczymy sobie, do czego najlepiej Do czego najlepiej wykorzystać energię tej pełni, a do czego tego nie używać? Ewidentnie to nie jest czas na blokowanie samych siebie. To jest czas na działanie. To jest czas na podejmowanie działania. To jest czas na po prostu na to, żebyście, kochani, zaczęli realizować swoje plany, swoje marzenia, swoje możliwości. Weźcie pod uwagę, że to jest Thurisaz, czyli to już nie jest zastanawianie się Sznaudis, tak? Tego mamy nie używać, więc ja to chowam. Ale tutaj jest Thurisaz. Co mamy zrobić? Mamy działać. Może to jest palenie świec, może to jest jakby wyjście po prostu do przodu, może to jest ruszenie do przodu, może to jest jakby popchnięcie tej energii we właściwą stronę, tak? Bo może też tak być, że wy tutaj na przykład zastanawialiście się, tak? Czy ja powinienem zrobić to, czy tamto, czy ja powinienem się ruszyć, czy ja powinienem zadziałać, tak? A tutaj ewidentnie energia tej pełni mówi: w końcu zacznij działać. A mamy tutaj podstawy do działań, bo mamy tutaj przekazy od energii wyższych, mamy wsparcie, tak? I nie tylko jakby energii wyższych, ale też powiedziałabym waszego rodu, tak? Który tutaj jest i który się pokazuje i który was wspiera. Więc ewidentnie czas ruszania do przodu, czas wykorzystania tej pełni właśnie na działanie, na podjęcie tych działań, na ruszenie po prostu do przodu. Także zaraz sobie zobaczymy dalej. Czyli porozmawiajmy sobie teraz o tej URUZ, którą mamy na dzisiaj. Czyli ewidentnie, zobaczcie, tam były nowe początki w energii tej pełni, były nowe możliwości, tak? A my teraz mamy tutaj runę URUZ, czyli realizację swoich marzeń, realizację swoich pragnień. To jest runa, która mówi: ugruntuj się, zakotwicz się, tak? Jest tutaj jakby czas na to, żebyś ty po prostu skupił się i swoje marzenia zaczął wcielać w życie. I to tak ja powiedziałam, jak tutaj mamy Ingwaz, które się pokazało wcześniej, mamy Fehu, które było wczoraj, czyli ten nowy początek.
A teraz mamy runę URUZ, która ten nowy początek nam zakotwiczy, ten nowy początek nam tutaj ugruntuje, tak? Która sprawi, że to, co wydawało nam się tylko kwestią marzeń, kwestią pragnień, nagle może stać się czymś zupełnie normalnym. Jakby zaczniemy wcielać to w życie, zaczniemy realizować te plany, zaczniemy wykorzystywać te wszystkie możliwości, czyli na przykład tą runę Thurisaz, zaczniemy działać po to, żeby ten cel osiągnąć. Więc ja Was do tego namawiam, żebyście wykorzystali energię tej pełni właśnie do tego, do realizacji swoich planów, marzeń, do tego, żebyście je w końcu zaczęli po prostu tworzyć w tej rzeczywistości, bo przedtem to wszystko mogło być właśnie tylko pomysłem. Natomiast teraz już to nie jest tylko pomysł. Teraz już to jest fakt. Tak, to są fakty. I ja Wam życzę, żeby jak najwięcej z Waszych marzeń, z pomysłu stało się po prostu faktem. Także cudownego dnia mamy, kochani. Pa!